Cześć wszystkim. Pokażę Wam, czym się zajmuję na co dzień. Wykonujemy nadruki na odzieży, na różnych materiałach. Tym razem wykonuję nadruki na workach dla firmy Kogi. No jest tutaj też tak samo jak zawsze ochrona. Coś Wam jeszcze pokażę. Mamy w firmie fajne zabawki. Taka prasa, taka prasa, pojedyncza prasa i taka mała zabaweczka do czapek, rękawków. Nadruki robimy wieloma metodami, ale najczęściej sitodrukiem. Tu mamy biuro, stację graficzną. Zapraszam do subskrypcji. Trzeba dalej puścić coś do cięcia. Tutaj zrobiłem taki wieszak, gdzie można sobie przymierzyć jakieś ciuszki, które można u nas zamówić. No, tu są jakieś różne wzory, które były przeze mnie, czy tam przez jakichś znajomych projektowane. No, tak tu się bawimy.